Witam Was serdecznie, Tarotowy Kącik Amelii. Dzisiaj mam czytanie dla singli. Także zapraszam wszystkie osoby, tak zwane single, bo bardzo często jest tak, że singiel jest uwikłany emocjonalnie w jakąś relację, ale fizycznie jest sam. Także zapraszam Was na to czytanie serdecznie. Co odchodzi od Was i co do Was przychodzi nowego. Są dwie grupy, tym razem bransoletki, która Was bardziej przyciąga. I zaczynamy od grupy pierwszej. Drogie single z grupy pierwszej, zaczynamy od przeszłości, czyli od tego, co od Was odchodzi. Zapaliłam Wam czerwoną świecę specjalnie na dobrobyt. Anioły wspomagają Was, pamiętajcie o tym zawsze. Sprawdzimy, co anioły mają w ogóle dla Was, Wam do powiedzenia. Ale teraz sprawdzamy przeszłość. Oj, oj, oj. Przeszłość jest bardzo trudna. Była bardzo trudna. To odchodzi. Odchodzi zranienie, rozczarowanie, niemożność podjęcia decyzji na takiej zasadzie, że wiem, że ten ktoś mnie rani, że robi mi krzywdę i to jest dla mnie niedobre, ale wydaje mi się, że no, nie mogę się uwolnić z tej sytuacji. Ja mówię, że wydaje mi się, bo oczywiście, bo tu jest ósemka mieczy, czyli to wyjście z tej sytuacji jest. Po prostu zawsze można zerwać taką relację albo powiedzieć po prostu, co mnie boli, co mi nie pasuje. Ale tutaj jest bardzo dużo mieczy, czyli wszystko jest w waszej głowie. No, ktoś was skrzywdził. Wy tak myślicie, tak to odczuwacie. I po tym skrzywdzeniu, tak bym powiedziała w cudzysłowie, zamarliście. Czyli tak jakby zawinęliście się w kokon, w sobie. No i to już odchodzi. Ten taki, może nie marazm, tylko ten kokon, ja myślę, że on was ma chronić przed ludźmi. Wy tak to odczuwacie. To jest przeszłość, to odchodzi. Pamiętajcie, to już macie za sobą. Albo już po prostu już prawie za sobą. A teraźniejszość, teraźniejszość. Teraźniejszość jest bardzo naprawdę fajna. Jest dużo działania. Zawalczyliście o siebie. W końcu. Czyli z tego marazmu, z tego kokonu po prostu postanowiliście już wyjść, otrząsnąć się i pomyśleć, dobra, wystarczy. Skrzywdziłeś mnie, draniu, zraniłeś mi, zrobiłeś mi po prostu coś złego.
Zawinęłam się w ten kokon, ale teraz już czas na działanie, czas zawalczyć o siebie. Myślę, że już drugi raz, jeżeli was spotka taka sytuacja, to już będziecie mieli się na baczności. Chcecie być teraz w energii króla monet, czyli kogoś, kto panuje nad sytuacją, kogoś, kto ma swoją moc, potrafi zawalczyć o siebie i powiedzieć, co myśli. Być może jest taka sytuacja, że zastanawialiście się, dlaczego ja sobie dałem, dałam, pozwoliłam na to, żeby ten ktoś mi to zrobił. Że pozwoliłam się tak skrzywdzić. Dlaczego na to pozwoliłam? Że teraz już bym tak nie zrobiła, już wiem, jak to boli i to nie jest dobre. I teraz jesteście w takiej energii, że po prostu no nie, no, jak chcesz się do mnie zbliżyć, no to najpierw będziesz miał do czynienia z tą moją barierą ochronną. Już tak łatwo ci nie pójdzie. A jaka jest przyszłość? Są dwie wersje tej przyszłości. Ja jeszcze zaraz dołożę kartę. Jeżeli zranił was ktoś, z kim byliście w romansie, w takim nieformalnym związku, tak zwanym trójkącie, i poczuliście teraz moc, to ta osoba, jeżeli do was wraca, no to niestety z takimi samymi zamiarami. Nie wiem, czy to jest właściwe słowo zemsta, ale takie coś mi przychodzi do głowy, że jeżeli cierpieliście przez tę osobę i ją całkowicie odstawiliście, to ona będzie chciała wam pokazać, że to ostatnie słowo należy do niej, do tej osoby. Czyli podsumowując, zmierza do was sąd ostateczny, czyli musicie się, znaczy musicie, no powinniście się rozliczyć z przeszłością, z tą osobą raz a dobrze. Ponieważ jeżeli pozwolicie jej wrócić, to ona zrobi to samo. Znowu was skrzywdzi. To znaczy, to są nadal miecze, czyli to jest tak jakby, to jest wasze wyobrażenie o tej relacji. O, tak. I jest potrzebny ten sąd ostateczny. To jest potrzebne to działanie, żeby to zakończyć. Ale ja myślę, że w głębi duszy, to pomijając to, że w teraźniejszości jest ta energia, że ja już się teraz nie dam, ja już po prostu wiem, jak to smakuje, ja jestem kimś, kto jest mocny, to nadal ta wasza moc jest krucha, więc bardzo bym uważała na to.
Nie pozwólcie się, zobaczcie tutaj na tej karcie ta dziewczyna płacze, czyli ja jestem silny, jestem silna, ja będę walczyć, zawalczę, ja po prostu potrzebuję ostatecznej rozmowy, ale tak naprawdę w środku to jestem osobą, która jest krucha i wrażliwa i po prostu cała ta sytuacja mnie mocno rani. Ale na końcu macie trójkę kielichów. To jest ładna karta. Bardzo ładna, czyli świętowanie, czyli zabawa, czyli radość, czyli po prostu spotkania z przyjaciółmi, czyli no czeka Was, drogie single z grupy pierwszej, jakiś taki pojedynek, o tak bym to nazwała, z tą osobą, żeby zacząć coś dobrego. Ja zaraz zobaczę jeszcze tutaj po tej trójce kielichów, czy jest jakieś zubożenie, no. No to ja bym powiedziała tak, że jeżeli pozwolicie tej osobie wrócić, to będzie lipa nadal. Czyli tak, energię w teraźniejszości macie bardzo dobrą. I prawdopodobnie ta osoba to wyczuje i dlatego pozwolicie jej zbliżyć się do siebie na tyle, że ona was znowu zrani. Znowu będzie to zubożenie, znowu będzie ta strata, znowu będziecie w roli osoby, która jest ukryta. Tutaj jest taka relacja trójkowa, mocno się pokazuje. Więc jeżeli pytacie o tą osobę, z którą jesteście związani właśnie w takiej relacji trójkowej, no to naprawdę uważajcie. Naprawdę uważajcie, bo po prostu będzie was, ta sytuacja was będzie raniła. Może nie tyle ta osoba celowo, tylko ta sytuacja nadal będzie was raniła. Będziecie po prostu się w kółko tak kręcić. No. Zobaczymy, taka energia główna dla was. Spokój. A w przyszłości? No coś z przeznaczenia. Być może, że to jest sytuacja karmiczna, albo jest tak, że coś z przeznaczenia dla was idzie, jest już przygotowane. No zaraz zapytam karty. Czy to jest ktoś wracający? Ja zapytam karty anielskie o to, czy to jest ktoś wracający. Jeśli tak, no to odpuść. Po prostu odpuść tą sytuację. To nie będzie dla ciebie dobre. Nawet jeżeli tam serducho szaleje i myślicie, że pasujecie do siebie, no to nie, może nie na ten czas, nie w tej sytuacji, jak on jest po prostu w jakimś związku. Ewidentnie tutaj jakaś... A ja się zapytam, czy zmierza do was ktoś nowy, że jeżeli skorzystacie z tych rad tarota i faktycznie odpuścicie, pogonicie po prostu tego lovelasa, to czy zmierza do was ktoś nowy? Nie ma powodu do zmartwień.
Czyli myślę, że tak. Myślę, że tak. No ale może nie jest tak, że długa droga dla was, bo tutaj jest karta błogosławieństwa, czyli wszechświat nad wami czuwa. Ale musicie się z tej sytuacji uwolnić raz a dobrze. Bo ta wasza siła, którą teraz czujecie, jest taka, no tak jak mówiłam, jest taka kruchutka. A ta przyszłość niestety jest ciemna, no. Sprawdzimy energię tak za 2 tygodnie, za 2-3 tygodnie, bo na tą chwilę macie właśnie taką sytuację. Bardzo dobrze, że walczycie o siebie. Bardzo się z tego cieszę. I ten kokon, w którym byliście, był wam potrzebny. No, ale wygląda na to, że po prostu za wcześnie z niego wyszliście. Wychodzicie, że po prostu poczuliście w sobie już, że dobrze, to nasiedziałam się tam, mogę wyjść, już jestem silna, no i okazuje się, że nie, że jeszcze nie ten czas. Jeszcze może, jeżeli to jest dla was metoda, można zawinąć się w ten kokon z powrotem. Ukochać się, być dla siebie przyjacielem, przytulić się i potem za jakiś czas spróbować. Ale to nie jest tak, że ten świat jest okrutny i zły i akurat wam się nic nie udaje. Po prostu ta relacja, w której jesteście, będzie was raniła. No i nie pozwalajcie na to. Myślę, że już jesteście tego świadomi. Jeszcze sprawdzimy, bo dzisiaj anioły przemawiają naprawdę bardzo silnie, więc sprawdzimy, jaką radę mają dla was aniołki. Ceremonie i uroczystości. Szmaragd. Piękny kamień. Jest to czas ważnych momentów przejścia w życiu, takich jak wesela, urodziny, ukończenia studiów lub rocznice. Czyli macie prawdopodobnie jakieś takie imprezki. To jest dla was ważne. Z jakiegoś powodu. Ja nie wiem dlaczego, ale wy pewnie powinniście wiedzieć. Sprawdzimy jeszcze anioła opiekuńczego, jaki jest dla was. Jakaś karta wypadła, więc ją weźmiemy. Współpraca. Anielska mądrość przypomina ci, byś używał swoich zdolności i talentów dla wspólnego dobra. Pozbądź się walki o władzę, konfliktów i współzawodnictwa, które są rezultatem egoistycznego pragnienia wygranej. Współpraca w celu osiągnięcia najwyższego dobra krzewi harmonię i poczucie wspólnoty, wydobywając z ludzi najlepsze cechy. Postaw sobie za cel, by każdy odczuwał satysfakcję z wykonanej pracy. Dzięki temu staniesz się krzewicielem dobrej woli i harmonii. Zbliżaj do siebie ludzi, szukając sposobów wspierania się nawzajem. Dzielenie się z innymi na pewno przyniesie ci korzyści, gdyż anioły będą błogosławić twoje wysiłki. Afirmacja: współpracuję ze wszystkimi.
Ojej, przepraszam. Prawdopodobnie potrzebowaliście to usłyszeć. Ja was z tym zostawiam, ale anioły wiedzą, co mówią. Także współpracujcie. Kochani, tak jak mówiłam, sprawdzimy tą energię za dwa tygodnie. Może tak. Po prostu nie dajcie sobie zrobić krzywdy. Dbajcie o siebie. Bardzo was proszę. Dziękuję za grupę pierwszą i zapraszam osoby z grupy drugiej. Te osoby, które wybrały grupę drugą. Macie 4 karty. Jedna się po prostu jakoś przykleiła, także zobaczymy. Ta się przykleiła. U, pawiś buław. O, pięknie. A zaczęłam od przyszłości. Dobrze, to otworzę już te karty. Ale no to zdradzę wam, że przyszłość macie zajebistą. Przeszłość. Przeszłość też nie była dramatyczna, ale z jakiegoś powodu przygniotła was. Za dużo pracy, może było, może za dużo obowiązków, zbytnie przeciążenie. Albo jeżeli mówimy o relacji, to po prostu, no nie wiem, ciągnęliście ten wóz sami. Po prostu tą osobę za każdym razem musieliście tak popychać przed siebie, ale jest nawet takie powiedzenie, że nie idź przede mną, nie idź za mną, tylko idź razem, obok mnie. No to tutaj prawdopodobnie albo po prostu pchaliście tą osobę do przodu i jesteście już z tym zmęczeni, albo ciągnęliście za sobą. No ale namiętność była. Namiętność była naprawdę spora, pasja, namiętność, seks, to wszystko było. I może dlatego wydawało wam się, że relacja ma potencjał, ale z jakiegoś powodu bardzo was to już zmęczyło. Ale to wszystko było po coś, bo tutaj jest gwiazda, czyli to było, po prostu musieliście przez to przejść dla własnego dobra, może dla dobra tej osoby, chociaż myślę, że bardziej po prostu dla własnego dobra. Może musieliście się przekonać, że to nie jest już dla was, że ta metoda doprowadza tylko do tego, że jesteście przemęczeni, zmęczeni, sfrustrowani i nieszczęśliwi, że albo na przykład jest też taka historia, że może te romanse, czyli ta namiętność, pasja i tak dalej, już was przytłoczyła i macie po prostu romansów po kokardkę. No. Może to wszechświat wam chciał pokazać. A teraźniejszość? W teraźniejszości wzięliście się za zarabianie pieniędzy. Ale to jest To jest takie zarabianie pieniędzy. No tutaj tu się kreśli obraz takiej osoby, która robi coś dla innych, ale wbrew sobie. Albo po prostu te osoby na przykład, nie wiem, no, ciągną od was tą kasę i was to męczy, bo tutaj macie, w przeszłości była dziesiątka buław, czyli przeciążenie tym działaniem, za dużo na swoich barkach, po prostu trzeba ciągnąć ten wóz z tymi ludźmi. A tutaj macie dziesiątkę mieczy, czyli jesteście przytłoczeni, może zmęczeni pracą, może nadmiarem obowiązków, a może tym, oczywiście bierzcie to, jeśli to z wami rezonuje, ale tutaj mi się pokazuje coś takiego, że zarobiliście dużo pieniędzy, bo mieliście fajny pomysł, bo jesteście pracowici, bo chcieliście po prostu mieć te pieniążki i okazało się, że musicie się podzielić z innymi, bo ten potrzebuje, bo ktoś tam potrzebuje, bo Zocha jest w tarapatach, a Stasiu ma długi. I zrobiliście to, podzieliliście się, znaczy dzielicie się, bo to jest teraźniejszość, czyli po prostu dajecie te pieniądze i to was gnębi w myślach. Może myślicie sobie, kurczę, zarobiłem 10 tysięcy złotych, jestem z siebie dumny, urobiłem się, urobiłam się i muszę wszystko oddać i do bani, znowu nie mam nic, nie? Może was już po prostu no, z jakiegoś powodu, ale to są myśli, czyli to nie jest tak, że te osoby od was wymagają tego, bo jak nie dasz, to się na ciebie obrażę i nie będę się odzywał do ciebie. A wam nie o to chodzi. Tylko to są wasze myśli. Zobaczymy, czy wam się uda o tym powiedzieć, bo chodzi na to, że tych myśli to już macie dosyć. No tak. Zapanuje harmonia i miłość. I znowu dziewiątka mieczy. No. Taką macie, taki roller coaster, taką sinusoidę. Dobrze, źle, dobrze, źle. Up and down, up and down. Albo jest też taka druga historia. Może być tak, że zapanujecie nad tym, czyli po prostu okej, dobra, zarobiłem, dałem, nie podoba mi się to, ale przeboleję to. Następny miesiąc znowu zarobię 10 tysięcy złotych i może już nikomu nie dam. Albo w teraźniejszości jest tak, że pojawił się ktoś nowy, fajny, takie ciasteczko, no ale się boicie. Ale tutaj wyszła karta strach ma wielkie oczy, czyli boicie się niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Być może ta osoba ma jakiś biznes, albo prowadzi jakiś biznes, albo jest po prostu osobą kreatywną i pomysłową i chce też pociągnąć Was tym razem za sobą, tak po prostu, żebyście byli kreatywni, żebyście zarabiali tą kasę. No ale Wy jesteście, to znaczy nie tak, że pełni obaw i się wycofujecie, ale ojej, ojej, no to co teraz? Na przykład całe życie marzyłem o takiej osobie, teraz ją spotykam, no i co ja mam z tą osobą teraz zrobić? Niepotrzebnie się boicie, niepotrzebnie, naprawdę.
Dacie sobie radę i mało tego, z tej historii wyjdzie naprawdę miłość. Mhm. Już nie będziecie kimś, kto ciągnie ten wóz za sobą albo popycha przed sobą kogoś, bo ten ktoś się wlecze, a wy chcecie być dobrym przyjacielem, tylko możecie być w energii, tutaj jest Królowa Kielichów, czyli jakiś znak wodny, ale możecie być w energii kogoś, kto jest, tym razem to ja jestem ta słabsza strona i ja chcę pokazać uczucie, a niekoniecznie się zamartwiać, tylko cieszyć się życiem. Czyli to są tak jakby dwie historie. Tutaj jest ta jedna finansowa, że z jakiegoś powodu, ale tak jak mówiłam, że za miesiąc znowu można tą kasę zarobić. Także nawet jeżeli daliście, to niech im to idzie na zdrowie, nie żałujcie. Niech się cieszą. Widocznie potrzebowali. A druga historia jest taka, że pojawił się ktoś i to już nie jest tylko namiętność i pasja, tylko to jest ktoś, kto jest stabilny, stoi mocno na nogach. Zobaczyliście i król kielichów, no. Piękna para z was będzie. To jest teraźniejszość, a ja już pobiegłam w przyszłość. Ale to jest teraźniejszość, czyli prawdopodobnie albo tą osobę już znacie, albo zaraz ją poznacie, ale jesteście w takiej energii. I dlatego przyszłość jest przed wami naprawdę, naprawdę dobra. Macie as monet przyszłości i tutaj ja mam te karty tak jakby w teraźniejszości, ale one wybiegają w przyszłość. Też jest as monet, czyli jest jakiś nowy początek, czyli może będzie tak, że ok, zarobiłem 10 tysięcy, podzieliłam się, nic mi nie zostało, no to mam teraz pomysł, jak zarobić jeszcze więcej, że w sytuacji, jak mnie ktoś tam wydoi, no to mi więcej zostanie. O, jakiś nowy pomysł po prostu. Bo bardzo często jest tak raz, że ta energia pieniądza, pieniądz lubi, jak jest w ruchu, czyli jak wydajecie albo nie wiem, bo kupujecie coś sobie z miłością, to te pieniądze do was zawsze wracają. A dwa, może ta osoba po prostu ma jakiś nowy pomysł albo już swój biznes i dołączycie do nich. W przyszłości macie przepiękną kartę świat. Czyli wszystko stoi przed wami otworem. Zobaczcie. Wszystko. Wszystko i w zasadzie każdy. Czyli ja bym powiedziała, że ta relacja, gdzie macie królową kielicha i króla kielichów, to będzie relacja, która wam da siłę. Czyli wracam do domu, gdzie jest ktoś, na mnie czeka, z miłością na mnie czeka. Tylko pamiętajcie o tym, że strach ma wielkie oczy, żeby nie bać się tego. I czeka na mnie naprawdę z miłością i to mi daje siłę. I mogę zawalczyć, mogę po prostu i nagle się okazuje, że cały świat stoi otworem, że jest tyle pięknych miejsc, że mogę na przykład wyjechać do innego kraju i zarobić właśnie więcej kasy. Bo mam ludzi wokół siebie, którzy potrzebują i którym chcę pomóc, mimo że mnie to przytłacza.
Że mogę zawalczyć o ten świat, czyli jakiś pomysł wam wpadnie do głowy fajny. Zaraz zapytamy aniołki, ale ja bym jeszcze... O co tutaj zapytać, jak w zasadzie jest wszystko jasne. W zasadzie jest wszystko jasne dla was. No to zapytajmy, czy na przykład jeżeli planujecie albo w przyszłości będziecie planować wyjazd do innego kraju. No, sytuacja się polepszy, no to może ta finansowa. O, decyzja należy do ciebie. Czyli tak myślałam właśnie, że jakaś decyzja będzie należała do was. Sytuacja się polepszy, czyli to jest bardzo fajna karta, jak teraz się martwicie, że coś nie idzie po waszej myśli, albo tym, że was tam właśnie wydoili z kasy, no to się nie martwcie, bo ta sytuacja się polepszy. Prawdopodobnie po prostu no, te osoby potrzebowały, ale decyzja należy do ciebie, czyli w przyszłości będziecie musieli z tych wszystkich wyborów, z tych wszystkich możliwości, które świat wam oferuje, żeby skorzystać z tego, no to podjąć jakąś decyzję. Tak, wyjeżdżam, tak, ta osoba mi dała na tyle siły, że jestem gotowy zmienić swoje życie. Ale bardzo fajna energia, super. Myślę, że wiecie, co robicie, chociaż tutaj jest ten straszek taki, ale nie wojujcie ze sobą tutaj. Z tą miłością, która do was przyjdzie. Nie każdy jest taki, że trzeba go pchać. Bursztyn. Bursztyn. Powierz to Bogu. Weź głęboki wdech, a podczas wydechu uwolnij tę sytuację do Boga, aby uzyskać uzdrowienie i odpowiedzi. Weź głęboki wdech, a podczas wydechu uwolnij tę sytuację do Boga, aby uzyskać uzdrowienie i odpowiedzi. Czyli po prostu porozmawiajcie z Wszechświatem. No, ale myślę, że jesteście osobami, które mają więcej siły niż przypuszczają. I jeszcze oczywiście aniołki, które nas dzisiaj wspierają bardzo.
Celebracja. Czas, byś poszukał radości, zachwytu i cudów dnia codziennego oraz prawdziwie się nimi uradował. Celebrując zdarzenia i zmiany w życiu, wyrażamy za nie wdzięczność, a anioły radują się razem z nami. Staraj się świętować wraz z innymi. Wyzwala to ogromną energię, która przyciąga anioły. Przywołane śmiechem i radosnym nastrojem udzielają swojego błogosławieństwa. To także okazja, by zacieśnić więzy z bliskimi ci osobami. Anielska mądrość przypomina ci, byś celebrował i szanował każdą rzecz w swoim życiu, czy to dużą, czy też małą. Znajdź w tej chwili coś, co możesz uczcić. Afirmacja: celebruję swoje życie. No, więc jeżeli zapominacie cieszyć się życiem, bo po to tutaj jesteśmy, żeby się tym życiem cieszyć, naprawdę. Nie po to, żeby cierpieć, tylko po to, żeby się cieszyć. No to anioły wam przypominają. Ciesz się tym życiem. Czeka was naprawdę fajna przyszłość. Sporo decyzji do podjęcia, ale to będą fajne decyzje, bo one za sobą niosą coś dobrego. Także ja wam gratuluję, grupo druga. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, jakieś sugestie, to bardzo proszę o komentarze. Zapraszam również do kontaktu ze mną amelia73.tarot@gmail.com. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego albo po prostu porozmawiać ze mną, zachęcam do lajkowania, zachęcam do subów, ponieważ to jest ważne na YouTubie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego razu. Wszystkiego dobrego, pa!